Najnowszy update Brookhaven już jest, widzowie, Summer Camp! Tak, wreszcie się doczekaliśmy, ja już ostatnio zapowiadałam i słuchajcie, mamy nowy letni dom z 6 wariantami. Jest też nowe narzędzie, tutaj jest ilustracja łuku, jest on ulepszony i mamy nowe propsy. Hamak, mamy zestaw do gotowania oraz zestaw do takich balonów z wodą, można powiedzieć, więc zostawcie łapeczkę do góry, ja klikam, zagraj i wszystko sobie sprawdzamy. Jestem dzisiaj z Zuzią oraz z Winką, pozdrawiam serdecznie. Oczywiście każdy może dołączyć, wbijać do mojej grupy z Robloxa Team PatiX. To co, zaczynamy może od tego Summer Campu, bo ja wam mówiłam, że być może ten Summer Camp pojawi się koło właśnie jachtu, ale tak naprawdę on pojawił się jako nowy dom i w dodatku mamy 6 wariantów, jeden jest dla VIP. Wykorzystamy sobie w tym celu, widzowie, najnowsze do skakania narzędzie. Zobaczcie, jak fajnie się skacze, to było w ostatnim update'cie i to jest dla posiadaczy VIP-a. Chodźcie dziewczyny, zostawcie łapeczkę do góry, widzowie, idziemy sprawdzać teraz, co będzie tutaj fajnego. Wybierzmy sobie jakąś taką fajną działkę, może tam całkiem na górze, żeby była jakaś fajna i żeby wszystko było widać. Co i jak, oczywiście. Ja cię kręcę, ale ja się cieszę, w końcu Summer Camp. Dobra, bierzemy sobie 23, widzowie, zjeżdżamy na sam dół i uwaga, mamy taką, można powiedzieć, no może nie dżunglę, bez przesady, ale taki las, więc jest vibe takiego klimatu letniego. Wow, oto Summer Camp! Zobaczcie, jakie mamy fajne domki w środku lasu. Ale to ma klimat, jak to pięknie wygląda. Idziemy sobie to wszystko zobaczyć, co nie dziewczyny? Let's go! Patrzcie, jak one się fajnie ubrały. Jakby już na kemping się wybrały, ale super, to jest jakaś harcerka ta winka. Świetny strój, naprawdę. Będę musiała go potem skopiować i też się tak ubrać, bo on jest idealny na ten update, na serio. No dobra, widzowie, zaczynamy. Zobaczcie, mamy tutaj las. Możemy się w środku tego lasu tak naprawdę chować i zagrać sobie w podchody lub na przykład w chowanego. Mamy tutaj domek, oczywiście domek letniskowy. Mamy tutaj wywieszone ubrania, widzowie, serio tak jest, na przykład w takich domkach nad jeziorem czy nad morzem, to wszyscy ludzie zawsze wywieszają pranie tutaj przez te barierki, dlatego że szybciej schnie. Ale czat, możemy sobie tutaj napisać domek Patty, zobaczcie. O, super, napisałam sobie, to jest mój domek, wchodzę sobie i zobaczcie, mamy prawdziwy survival. Teraz by dopiero pięcioraczki mogły mieć survival, mówię wam, bo mamy 1, 2, 3, 4, 5, 6 łóżek, mamy tutaj walizki i tak dalej, ale zobaczcie na to, tutaj w tym pierwszym domku po lewej stronie mamy właśnie te 6 wariantów, można powiedzieć tej działki, tak mi się wydaje. O, chodźcie, idziemy zobaczyć tutaj, co mamy, to jest toaleta? O nie, to jest taka toaleta, taki wychodek, widzę. No serio, oni nawet dali imitację, nie powiem czego, co to w ogóle jest, co to...
Co to przypomina? Ja tego nie widziałam. I kolejny domek tutaj jest i tutaj też jest 6 łóżeczek, tak mi się wydaje. Też tak samo jest wszystko ułożone. Tutaj nie mamy tej planszy do zmiany. Natomiast zobaczcie, jak czadersko. Mamy tutaj hamak, możemy wypoczywać, ale relaks, naprawdę. Teraz to ja bym się chciała wybrać na takie wakacje z wami, widzowie. Siadamy sobie, robimy sobie grilla, zobaczcie, ale super. Jak fajnie, co nie, dziewczyny? Podoba się wam? Ej, ten update jest świetny, widzowie. Naprawdę podoba mi się, czekałam na to i co ciekawe, tam jest napisane, że on jest tylko do poniedziałku. Nie wiem, co to znaczy, chyba nie zniknie to, raczej te domki już zostaną z nami na zawsze, więc mega fajnie, bo to się przyda. Okej, zmieniamy kolejny wariant, widzowie, wszystko tu już raczej zobaczyliśmy, ale super, masz nawet kijek, <laughs> możemy sobie zrobić, patrzcie. Pianeczki sobie możemy zrobić w ognisku, ale teraz zobaczcie, możemy sobie zmienić wariant i mamy tutaj taki stawik, możemy sobie w nim popływać. Ej, tu jest... Ty, tu jest naprawdę głęboko! Ej, dobra, to jest głęboko, to jest takie jezioro, tu jest naprawdę ciemno, zobaczcie, nawet są wodorosty. Ej, słuchajcie, weźmy sobie latarkę, nie spodziewałam się tego. Ej, serio, zobaczcie, nawet mamy takie wodorosty, takie rzeczy pod wodą, więc to jest naprawdę dopracowane, patrzcie na to. Ja cię kręcę. Jak tu jest głęboko, normalnie można się tutaj chować w chowanego. Ej, może tam jest jakieś przejście czy coś? Czekajcie, jest tutaj jakieś przejście? Nie no, tam nie było żadnej obwódki, żadnego konturu czerwonego, żeby... Ej, tu normalnie <laughs> można się schować, patrzcie. Ej, czad, to mi się podoba. A spróbujmy na przykład dać... Ej, wpadłam tu. Jak ja bym dała tutaj skuter wodny, to raczej chyba się nie uda, co? Raczej to jest za mała powierzchnia, żeby gdzieś tutaj na przykład... Ale czekajcie, nie można spawnować w tej lokalizacji. Dobra, czyli nie można tutaj, okej. Szkoda, przydałby się jakiś kajaczek albo coś tutaj do pływania. Generalnie mega fajnie. I patrzcie, nawet wędki tu są, możemy łowić ryby. Ej, halo, chciałabym złowić rybę. Ej, czekajcie, my możemy sobie... Ej, normalnie można usiąść na tym pomoście! To jest genialne! Dobra, serio, to jest super. Widzowie, ryba coś nie bierze, nam się te wędki zaplątały. <laughs> Winka, co ty robisz? Tak się nie łowi ryb. Ja cię kręcę, ale super klimat. Dobra, słuchajcie, musimy sobie zrobić tutaj jaśniej, żeby wszystko było dobrze widoczne. No jest przecudownie, naprawdę, ale to ma klimat tutaj. Genialnie tu jest, widzowie. Ciekawa jestem, no w tych drzewach można się schować, grać w podchody i tak dalej, ale szczerze to jest mega fajnie. Spróbujmy sobie zrobić teraz całkowicie na przykład noc. To też ma swój klimat, zobaczcie, jak się ładnie wszystko świeci.
Genialnie, naprawdę wspaniale. Cudownie, cudownie. Widzowie, ja chcę wyjechać. Byliście już gdzieś na wakacjach? Dobra, idziemy zobaczyć kolejny wariant. A już mam wędkę, dzięki dziewczyny. Dobra, idziemy zobaczyć kolejny wariant, czyli sprawdźmy sobie to, a na końcu sprawdzimy sobie VIP-owski. Co to jest? To jest taki ala survival, widać, że tutaj właśnie są te łuki, to jest jeden z nowych propsów i możemy celować, słuchajcie. Jo, co tam do góry można celować? Ej, dobra, słuchajcie. I wbiłam, ej, to widać nawet, to się tam zatrzymuje. Dobra, spróbuję tam całkiem do góry, widzowie, spróbuję, czekajcie. I zobaczymy, czy się wbiło, czekajcie, podfrunę, podfrunę. Wow, trafiłam na samą górę! Ja to mam cela. Ulala, ale fajnie, dobra, czekajcie, teraz tam. No, strzeliłam, teraz tu. Strzelam, kurczę, ale fajnie, naprawdę mega mi się podoba. Widzowie, ten update jest naprawdę konkretny. Oceniam go na razie 10 na 10, super mi się podoba. Każdy wariant jest mega fajny i każdy znajdzie coś dla siebie. Dobra, możemy strzelać, generalnie super sprawa. Możemy trenować, więc tak naprawdę każdego dnia, jak jesteśmy tutaj na wyjeździe, na przykład jak pięcioraczki tutaj przyjadą, to pierwszego dnia na przykład normalnie mają sobie grilla. Następnego dnia zmieniamy wariant mapy, mogą sobie pływać, łowić ryby, następnego dnia mogą sobie właśnie strzelać i tak dalej. A co to jest? Aha, tutaj się tylko zgasza, to jest tylko takie światełko. Okej, dobra, to jest tylko takie światełko. A tutaj coś jeszcze jest? Coś my tutaj mamy? Chyba nie. Ja lubię sobie jeszcze tak, wiecie, w razie co sprawdzić. Dobra, sprawdzamy sobie kolejną rzecz, widzowie. Co to będzie? Ulala. Ej, to może być przedstawienie! Wiecie co, widzowie? Ja mogę wam teraz coś zdradzić. Już niedługo pojawi się moja nowa piosenka. Zaśpiewałam dla was z okazji 500 tysięcy subskrypcji. Sama nie wierzę, że to zrobiłam jeszcze, ale zrobiłam to. Niebawem będzie publikacja, ja będę was o wszystkim informować. Widzę, że się pytacie i tak dalej. Ile to jeszcze potrwa? No musicie być cierpliwi, bo chcę, żeby to wszystko było dopracowane. Ale słuchajcie, jak już wyjdzie ten numer, mój, jeden, jedyny, pierwszy, to słuchajcie, zaśpiewam wam. I wtedy zaproszę was wszystkich tutaj i będziecie mogli razem ze mną tutaj może już śpiewać, może już będziecie znali refren albo zwrotkę. No, generalnie widzowie, mogę wam zdradzić, że mi się podoba piosenka, bo tak się troszkę zastanawiałam, czy mi się uda, ale wszystko chyba się udało, więc widzowie, jeszcze musicie być cierpliwi. <laughs> Haha, jest! Nie możemy się doczekać, dziewczyny się nie mogą doczekać. Jupi, już niedługo będzie moja piosenka, więc fajnie. Tu jest też taka plansza właśnie, żeby sobie siedzieć, a teraz chce ktoś inny zaśpiewać, może Zuzia albo Winka, chcecie zaśpiewać? Czy niezbyt? Mega fajnie, zobaczcie, mamy tutaj takie wyjście. Ej, zobaczcie, tu jest nawet takie zamknięcie. Jak to wyjść? Czekajcie. Tu jest taki przycisk chyba.
Ej, jest nawet ten, tutaj teraz można klikać, patrzcie. Wstęp wzbroniony, zobaczcie, to jest brama garażowa, otwieramy! Zapraszamy, zapraszamy! Wrota otwarte, zapraszamy na scenę, na przedstawienie. Mega fajnie. Bardzo, bardzo fajnie. Dobra, sprawdzamy sobie kolejny. To jest przedostatni. O, widzicie? Uuu. Ej, co to jest? To jest arena do jakichś walk, czy co? Ej, szczerze widzowie, to nie wiem, co to jest. Widzowie, wiecie, co to jest? Jakaś arena? Że, możemy tutaj zapasy ćwiczyć, czy co? Jakiś rytuał się tu odprawia? Nie mam pojęcia. Ej, szczerze, nie mam pojęcia, o co chodzi. Widzowie, może wy wiecie, a ty na małpce tańczysz. <laughs> Co ty robisz? Nie wiem, czy tak można, ale okej, tutaj można się bić, nie wiadomo. Ej, widzowie, czekajcie, spróbuję boks sobie. Nie wiem, może się tutaj hołd oddaje, może to jest... Małpko droga, oddajemy ci hołd! Jesteś najlepsza na świecie, małpko kochana! Patty, to jest takie fajne. No masz rację, to jest mega fajne. Nie wiem, o co tu chodzi. Widzowie, zgaduję tylko, możecie mnie poprawić w komentarzu, bo nie mam pojęcia. Ej, szukam, gdzie jest ten boks. Zawsze szukam tych wszystkich. Ach, dobra, mam. Patrzcie, można się boksować? No nie wiem. <laughs> One się przewróciły. O, może to jest wybieg mody! Właśnie, może to jest wybieg mody. Nie wiadomo, ale teraz sprawdźmy sobie tą VIP-owską strefę. Uwaga, uwaga! Sprawdzamy sobie ostatnią rzecz, czyli VIP, widzowie. Klikam 3, 2, 1 i uwaga, uwaga. Co to się zmieniło w ogóle? Co tu się zmieniło? Mamy wejście na górę! To jest park linowy! Chodźcie, dziewczyny! Możemy wejść. I patrzcie! To jest taki tor przeszkód, możemy sobie naokoło chodzić. Wow! Ej, dobra, szczerze, mega fajne. Mega fajne, patrzcie. Idziemy tędy, chodźcie. Super to jest. Nie spodziewałam się tak fajnego update'u, widzowie. Już długo czekałam na taki fajny update. Zobaczcie, idziemy sobie i możemy sobie w koło przebiegać, dziewczyny. Tylko uważajcie, żeby nie spaść. No i to jest opcja VIP, widzowie, tylko dla posiadaczy Game Passa VIP. Mamy w koło właśnie taką drogę, która sobie biegnie i możemy sobie właściwie na przykład nawet zrobić tutaj domek na górze, jakby ktoś chciał. Spróbujmy, dobiegnijmy sobie do jednego miejsca, możemy tam postawić namiot i po prostu sobie w drzewku normalnie nocować. Wyciągamy propsy i wyciągamy sobie namiot. Zobaczcie, tutaj są namioty i spróbujmy postawić, może się uda. Jest! Możemy spać w drzewach! Genialne to jest! <laughs> Haha!
Możemy sobie zrobić tutaj nocowanie dla nas. O, i super, patrzcie, różowy namiocik i jesteśmy w chmurach prawie że. Wydaje mi się, że ta opcja podoba mi się najbardziej. Nie bez powodu jest to opcja VIP, czyli dla posiadaczy Game Passa, ale fajna jest też ta opcja właśnie z łowieniem ryb. Ona mi się ogólnie mega podoba. Ta opcja mi się chyba najbardziej podoba. Jestem pod wrażeniem, że jest tutaj tak głęboko, że jest roślinność jeszcze pod wodą. Naprawdę genialne, widzowie. Genialne, mega fajnie. Update oceniam bardzo dobrze, dziewczyny tutaj już łowią ryby. Jeśli sobie wejdziemy jeszcze w propsy, widzowie, i klikamy sobie tutaj, to mamy tak, tutaj taki zestaw do rzucania się i mamy też nowy zestaw do gotowania. Może położę to tutaj. Uwaga, patrzcie, możemy sobie robić na takiej butli małej gazowej i przy okazji sobie upichcić coś, nawet na wyjeździe. Oprócz właśnie łuku, który też jest nowy, jest ulepszony, to mamy tutaj, o patrzcie, można nawet zmieniać jak się klika i zobaczcie, robi się jedzonko. Super, zobaczcie, ile mamy tego, różne rodzaje, zobaczcie, jedzonka. Jakie to jest świetne. No i mamy też balony, możemy robić bitwę na balony i to jest super. Mega fajnie, ten update mógł wlecieć nawet na początku wakacji, myślę, widzowie. A macie, a macie, a masz, a masz, a masz, a masz. Tak, dziewczyny piszą, że naleśniki, które mała Ami lubi, to prawda, ona by się ucieszyła. Właśnie. Ale super, widzowie, patrzcie, tu się ładnie można odpalić i się normalnie gotuje. Ale super, jestem pod wrażeniem tego update'u, bardzo mi się podoba. Będę z niego korzystać, z tego domku, na pewno. Ej, dostałam jakiś list. Patty, jesteś naj... O, dziękuję, pozdrawiam serdecznie Winkę, pozdrawiam serdecznie Zuzię, moje widzki, które ze mną nagrywają ten odcinek, ten update. Oceniam go 10 na 10, dawno nie było takiego super update'u. <laughs> Ej, patrzcie, można ją ten, jak ona się buja. Jaka szalona. Patrzcie, jaka szalona ona jest. Teraz ja chcę i patrzcie, jak się bujam, jak dziko, jak mocno. Ale fajnie, naprawdę. Czas na odpoczynek. Ah, ale super. Świetny update, widzowie. Subskrybujcie kanał, zapraszam Was na odcinek jutro rano. Będzie ciekawy, zapewniam. I widzimy się jutro.